Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Już nie będę z wami wiele mówił, nadchodzi bowiem władca tego świata. Nie ma on jednak nic swego we mnie. Ale niech świat się dowie, że ja miłuję Ojca i że tak czynię, jak mi Ojciec nakazał. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Bracia i siostro, Pan Jezus nam dzisiaj mówi, że On zwyciężył złego i że zły nie miał nic swego w nim. I Pan Jezus, mówiąc o tym, mówi, że to jest walka. Walka, którą my też, jak dobrze wiemy, musimy stoczyć między złym a wyborem Boga. I używając, bracia i siostro, analogii właśnie walki i batalii, musimy sobie zadać to samo pytanie, na które Pan Jezus nam odpowiedział, że On przyszedł i stoczył tą walkę i szatan przegrał, bo nie miał nic swego w nim. Czy zły ma jakieś tereny w naszym życiu, jakieś rzeczywistości, które my jemu oddaliśmy, które on niejako w nas wygrał i, i trzyma nadal? Właśnie ta walka może być tą metaforą, która pomoże nam lepiej zrozumieć dzisiejszą Ewangelię, że jak są wojny, to jedna strona zwycięża więcej terenu na każdej walce. I ile tego terenu w moim życiu jest oddane Panu Bogu, a ile sfer mojego życia jest oddane właśnie złemu, jest zainfekowane jakoś złem i trzeba to zwalczyć. I walka, czy broń, jaką Pan Jezus nam daje, to Jego pokój, bo szatan nie znosi pokoju, Bożego pokoju, czyli zaufania Bogu i kroczenia za Nim. Im więcej w takim razie będziemy z Bogiem obcowali i ten pokój w naszym życiu podtrzymywali, to zaufanie Bogu, tym mniej sfer będzie oddane złemu i tym więcej oręży zwycięskich będziemy trzymali.
Niech ta walka nie będzie naszą walką, ale właśnie będzie Bożą walką, która się w nas dokonuje. Niech każdy z nas weźmie sobie Boga jako tego przewodnika, tego generała w tej walce, a On nas doprowadzi do zwycięstwa. Błogosławionego wtorku i szczęść Wam Boże.